Jak niektórzy z Państwa wiedzą, w, w, we Wrocławiu działają studia podyplomowe o nazwie Dźwięk i audiosfera i nie przypadkiem ten tytuł nawiązuje właśnie do nazwy tych studiów. E, Otwarliśmy te studia właściwie tak ze studentami to przed dwoma laty, w tym roku jest druga edycja, właśnie kończymy. I byłam współautorką programu, czy taką główną może nawet pomysłodawczynią, jakby ten program mógł wyglądać, chociaż zostało mi to zadane przez szefa. Programu, który tworzyłam z doktorem Robertem Losiakiem, doktorem Sławomirem Wieczorkiem, osobami, które są związane na co dzień z pracownią badań pejzażu dźwiękowego, która działa na Uniwersytecie właśnie Wrocławskim i jakby uruchomienie takich studiów było naturalną konsekwencją działania tej działalności tej pracowni. To nowe wyzwanie w moim trwającym kilka dekad zawodowym życiu etnomuzykologa czy antropologa muzyki, ja tutaj nie chcę tego za bardzo rozdzielać, myślę, że jestem jednym i drugim, skłoniło mnie do przemyśleń nad takimi zagadnieniami jak praktyka słuchania, wyrażona w prowokacyjnie sformułowanym przez Jamesa Clifforda pytaniu, a co można powiedzieć o uchu etnografa? Refleksji nad źródłami informacji o środowisku fonicznym człowieka, czy sposobami zapośredniczania wiedzy o badanej kulturze. Coraz bardziej zaczęłam uświadamiać sobie różnicę między antropologią muzyki Alana Merriama, antropologią muzyczną Charlesa Ziegera, nie Charlesa, tylko Antoniego Ziegera, antropologią dźwięku i antropologią w dźwięku Stevena Felda i brzmiącą antropologią, jak można by dosłownie przetłumaczyć termin The Sounded Anthropology, który znajdujemy w pracach etnomuzykologicznych z ostatniego dziesięciolecia. Wraz z tą refleksją pojawiło się przekonanie, iż warto zmienić, czy raczej przeorganizować nasze myślenie o przedmiocie badań etnomuzykologicznych i o sposobie przedstawiania badanej kultury, przedstawiania rozumianego jako substytut rzeczy, faktów i zdarzeń, jako uobecnienie tego, co nieobecne, jako obraz poznawanej przez nas rzeczywistości. Proponowane zmiany nie mają charakteru rewolucyjnych, dotyczą Włączania do badań nad kulturą muzyczną w większym stopniu niż jest to obecnie praktykowane świata dźwięków, w którym muzyka istnieje jako jedna z możliwych form ekspresji. Innego jeszcze wykorzystania nagrań terenowych niż jako źródła danych do tworzenia opisów słownych czy sporządzania transkrypcji muzycznych. I po trzecie, pogłębionego czytania tekstów etnograficznych. Moje rozważania chciałabym rozpocząć przypomnieniem koncepcji pejzażu dźwiękowego, którą od lat siedemdziesiątych ubiegłego stulecia rozwija kanadyjski kompozytor Raymond Murray Schafer, a która w znaczącym stopniu przyczyniła się do zwrotu auralnego, jaki dokonuje się w antropologii światowej. Ów zwrot oznacza nie tylko przeciwstawienie się hegemonii wzrokowego postrzegania rzeczywistości i dostrzeżenie równoprawnej roli percepcji dźwiękowej, lecz także otwarcie się tej dyscypliny na alternatywne sposoby prowadzenia badań, tworzenia dokumentacji etnograficznej i przede wszystkim pozawizualnych reprezentacji badanych zjawisk. Schafer wprowadził termin soundscape. Wcześniej pojawia się ten termin w, u Alvina Luciera, ale w innym kontekście w odniesieniu do jego kompozycji. A więc wprowadził ten termin przez analogię ze słowem landscape, czyli pejzaż dźwiękowy, to jest soundscape, pejzaż po prostu krajobraz, landscape. Zwraca przy tym uwagę, że tak jak pejzaż oglądany dzięki zmysłowi wzroku nie jest naturą, a jedynie jej percypowanym przez człowieka fragmentem tej natury, tak i soundscape nie jest audiosferą, a więc naturalnym otoczeniem akustycznym, a jedynie jej częścią postrzeganą przez odbiorcę. Pejzaż dźwiękowy rozumie Schafer jako dynamiczny system wymiany informacji. Przyznaje mu status bytu kulturowego, jako że nie jest on obiektywnie istniejącym wycinkiem rzeczywistości danej w postrzeżeniu słuchowym, lecz jej subiektywnym, czy raczej intersubiektywnym odzwierciedleniem, interpretacją dokonywaną z uwagi na swe aksjomatyczne nacechowanie. Człowiek jest twórcą pejzażu dźwiękowego. Audiosfera to jest to otoczenie dźwiękowe, które istnieje obiektywnie. Pejzaż dźwiękowy to jest to, co człowiek słyszy. Więc człowiek jest twórcą pejzażu dźwiękowego i jego odbiorcą jednocześnie. W perspektywie ogólnej słyszy dźwięki natury i dźwięki ze świata ludzi. Na płaszczyźnie jednostkowej zmienia to, co słyszy mniej lub bardziej świadomie, komponuje. W związku z tym spostrzeżeniem Schafer przykłada szczególną wagę do, ed- do edukowania ludzi w zakresie słuchania. Używa nawet w tym kontekście sformułowania czyszczenie uszu, które może się całkiem inaczej kojarzyć.
Chodzi o ćwiczenia, które mają na celu przewartościowanie panujących nawyków percepcyjnych poprzez podwyższenie kompetencji sonologicznej jednostek i całych społeczeństw. Idealny słuchacz to w ujęciu Schaeffera człowiek świadomie postrzegający system dźwięków i swoje w nim miejsce, człowiek wchodzący aktywnie w swój soundscape, rozważający i oceniający dochodzące do niego dźwięki. Wreszcie poprawiający swoją percepcję, dbający o własne słyszenie i o otoczenie, w jakim przebywa. Zaryzykuję stwierdzenie, że bliższy temu ideałowi był człowiek pierwotny niż my, doświadczający permanentnej schizofonii. To termin ukuty przez Schaeffera na wzór pojęcia schizofrenii, czyli sytuacji, w której słyszane dźwięki odrywają się od kontekstu, zwielokrotniają, utrudniając ich identyfikację i zrozumienie. Czyż nie po trosze nie mamy do czynienia z taką sytuacją, kiedy podczas badań terenowych nastawiamy się na nagrywanie muzyki, w cudzysłowie muzyki, bo definicje muzyki też są różne w różnych kulturach, w różnym czasie i, i, i u różnych ludzi. Albo słuchamy wyłącznie muzyki nagranej na płycie czy dostępnej w internecie. Na gruncie antropologii mierzy się z tym problemem Steven Feld, amerykański antropolog kulturowy, etnomuzykolog, językoznawca, filmowiec, artysta dźwiękowy i muzyk jazzowy, autor wielu prac, między innymi y, słynnej książki Sound and Sentiment: Birds Weeping, Poetics and Song in Kaluli Expression, która doczekała się trzech wydań w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, osiemdziesiątym ósmym i w dwa tysiące dwunastym. Feld opisał w niej wyniki swoich badań, które dotyczyły etnoteorii Kaluli, ich założeń estetycznych wyrażanych poprzez metafory nawiązujące w dużym stopniu do zjawisk z otaczającego świata, kodów komunikacji dźwiękowej funkcjonujących w tym, w tej społeczności, z płaczem ludzi i odgłosami ptaków włącznie, relacji pieśni ludzi do pieśni ptaków oraz do odgłosów lasu. Główna część wspomnianej książki Felda pozostała niezmieniona, natomiast w drugim wydaniu zostało dodane postscriptum, zaś w trzecim wstęp do trzeciego wydania, które pokazują drogę, jaką przebył Feld od studiów u Merriama, ojca antropologii muzyki, poprzez antropologię dźwięku, którą uprawiał na początku swojej działalności, po antropologię w duchu, dźwięku, antropologię w dźwięku, w duchu której tworzy projekty z ostatnich dwóch dziesięcioleci.
We wstępie do książki z dwa tysiące dwunastego roku Feld stawia pytanie, jak czytać książkę Sound and Sentiment po trzydziestu latach od jej opublikowania po raz pierwszy? I oto co odpowiada. Całkiem po prostu, posłuchaj jej. Posłuchaj mojej historii słuchania deszczowego lasu i ludzi Bosawi. Słuchaj, jak w każdym nagraniu słychać różne konfiguracje tego, co ludzie Bosawi nazywają lift up over sounding, czyli ciągłego nakładania się, zamiany, zazębiania się figur dźwiękowych i tła. Posłuchaj Voices of the Rainforest, żeby usłyszeć, jak poznanie lasu deszczowego przyczynia się do powstania zróżnicowanych form ekspresji instrumentalnej i wokalnej. Posłuchaj Rainforest Soundwalks, żeby usłyszeć codzienne otoczenie dźwiękowe Bosawi jako akustyczny habitus. Posłuchaj trzech płyt Bosawi, Rainforest Music from Papua New Guinea, żeby dowiedzieć się w sposób akustyczny, jak poznawałem dwa lub trzy pokolenia ludzi Bosawi. Posłuchaj świata rytuałów Bosawi i tak, jak go za pierwszym razem usłyszałam w la-, usłyszałem w latach siedemdziesiątych z płaczem i piosenkami, które transkrybowałem, tłumaczyłem i analizowałem w tej książce. Posłuchaj nowej muzyki Bosawi, brzmień nowoczesnej gitary, jak mieszają się z dawnymi pieśniami, eksperymentuj z jednoczesnym czytaniem książki i słuchaniem, żeby usłyszeć odczucia towarzyszące poznawaniu świata przez dźwięk. Tak więc Feld zaleca czytelnikowi, aby wsłuchał się w czytany tekst. Tekst stworzony przez badacza, który używając określenia Murraya Schafera był nausznym świadkiem opisywanych zdarzeń dźwiękowych. Z drugiej strony Feld oferuje potencjalnemu odbiorcy nagrania zamieszczone na wydawanych przez niego płytach, nagrania szczególne, bo obejmujące odgłosy przyrody, szumiącego lasu, śpiewających ptaków, rechoczących żab, zmieniające się o różnych porach dnia i nocy, w które wkomponowują się głosy ludzi i dźwięki instrumentów muzycznych. To miał być taki przykład ze Spotify, pokazanie tej płyty, co zawiera, no ale nie mamy takiego połączenia, więc ten opis, mam nadzieję, że wystarczy, żeby sobie wyobrazić intencje, intencje Felda. Pod wpływem Schafera i jego sposobu dokumentowania dźwięków wyłożonego w World Soundscape Project, Feld dostrzegł możliwość uprawiania etnografii w sensie opisu badanej kultury w postaci nagrań z użyciem technik miksowania dźwięku stosowanych w kompozycjach elektroakustycznych. Dodać należy, to bardzo, bardzo ważne i wydaje mi się wskazówka dla nas wszystkich prowadzących badania terenowe, że cały ten pejzaż dźwiękowy prezentowany w nagraniach Feld starał się uchwycić w sposób, w jaki istnieje on w percepcji mieszkańców lasów Bosawi, czyli tak jak słyszą badani.
Proponuję obejrzeć fragmenty wersji demo filmu Voices of the Rainforest, który po raz pierwszy został zaprezentowany na festiwalu filmowym Margaret Mead w dwa tysiące osiemnastym roku. Film ten opowiada o dwudziestu czterech godzinach z życia Kaluli za pomocą słyszanych przez nich dźwięków zarejestrowanych przez Felda w ciągu blisko pięćdziesięciu lat, którym towarzyszą fotografie pochodzące również z archiwum badacza. Ten film trwa za długo, żeby go tu prezentować. Jest oczywiście dostępny online po prostu, bez, bez żadnych re-, potrzeby rejestrowania się. Ja będę tak wyrywkowo po kilka sekund pokazywać, yy, yy, dźwięki, prezentować dźwięki wraz z tymi zdjęciami z różnych pór dnia. Na początku będzie się wydawało, że obraz nie działa, ale to jest po prostu noc. Nieładnie tak, ale nie mamy czasu, żeby...
I can't stop wondering who is out there and what are they communicating about.
Bardzo słabo słychać. Ale on siedzi, Feld, u siebie na tarasie po prostu i słucha tych właśnie różnych dźwięków.
When I ask about this, Bosavi friends explain that these sounding presences are voices, relations that speak to them. They say that each audible forest life is an ancestral echo of a human one. They call these intimate companions Ilalude Dagano, voices of the rainforest.
No i tak dalej. Do, do pewnego stopnia miejsca jest tylko natura, natura, natura. I później pojawiają się ludzie, którzy zaczynają swój dzień właśnie śpiewając. I tak śpiewają przy różnych pracach. Tu konkretnie sagowca, to, to jest z tego wnętrza robią mąkę. To znaczy wyciągają najpierw to wnętrze. No tak, więc mam nadzieję, że to daje jakieś właśnie wyobrażenie, jak można taki dokument skonstruować, jak można za pomocą dźwięku i obrazu opowiedzieć to, co się opowiada również słowami w książce, co było opowiedziane, ale myślę, że percepcja tego, odbiór tego jest inny, jest po prostu pełniejszy.
Felt brał też udział w innych projektach z innymi już antropologami muzyki, których zaraził jakby tym sposobem dokumentowania rzeczywistości i przekazywania wiedzy o niej. Nie będę się już nad tym zatrzymywać, bo wolałabym przejść do takiego tekstu już, żeby wątek polski się pojawił, który chciałam szczególnie zadedykować profesorowi, mojemu koledze, profesorowi Zbigniewowi Przerębskiemu. Bo tak, w Polsce właściwie wydaje mi się, że za mało się robi w tym kierunku, albo no w ogóle nie wiem tak dokładnie, co się robi, ponieważ była konferencja w Gdańsku, tak, pejzaże dźwiękowe wsi, ale nie wiem, co tam się wydarzyło. Mogłam wiedzieć i wziąć w niej udział, a niestety termin mi bardzo kolidował z innym, więc czekam na przykład na publikację z tekstem pani Basi, który brzmi obiecująco, tak, o tych relacjach z, piel- z pielgrzymek, tak, czy jakoś tak. I, i oczywiście na inne teksty, ale tak w ogóle to właściwie już Kolberg, wydaje mi się, że można tak zinterpretować to, co napisał Izydor Kopernicki w jednym z tomów, które już później on po śmierci Kolberga wydawał, można tak zinterpretować takie zdanie, że Kolberg słuchał wszystkiego, co go otaczało, że rejestrował, zapisywał muzykę, ale był bardzo wrażliwy na rytuały, to oczywiście na ten kontekst, który on uwzględnia, też opisuje w dużym zakresie, ale też być może na dźwięki otoczenia. I być może tu mm, należałoby postawić, czy powiedzieć, czy zacytować, sparafrazować to, co powiedział Jacek, gdyby Kolberg miał fonograf i powiedzieć, gdyby Kolberg miał rejestrator, Zoom czy jakiś inny, co on by tam nagrał. A i, ja nie mogę się pochwalić moimi nagraniami zrobionymi w, ty, w tej konwencji, aczkolwiek bardzo bym chciała, nie miałam dotąd okazji. Natomiast a propos takiego pogłębionego słuchania, do którego zachęcam, gotowych już tekstów etnograficznych, czy tworzenia tego typu tekstów, chciałam zaprezentować fragment, fragment listu, który Łucjan Kamieński napisał do swego syna Jana, w którym opisuje taniec wielkopolski. I tutaj, Zbyszku, specjalnie dla ciebie wybrałam ten tekst. A, proszę, proszę niekoniecznie zamykać oczy, ale spróbować uruchomić wszystkie zmysły. Oczywiście słuchu, bo będę czytać, ale też wzroku, węchu na pewno bardzo mocno, dotyku, jeżeli sobie wyobrazimy, że jesteśmy tam w środku tej całej, tego całego zdarzenia. Powietrze aż psz, Aż gwiżdże, gdy taka para furknie koło ciebie, a tu gorąco i duszno jak w piekle. Pot leje się, dziewuchy śmierdzą, hałas, przytupywanie jak strzały armatnie, prakrzyki, juhu, hejdana, w szale dionizyjskim wyłazi praczłowiek. Ale nad całym tym kłębowiskiem królują niby bogowie, boską niemal czcią otoczeni i bezustannie nektarem pojeni muzykanci wyniesieni na tron ze stołków, na stół postawionych. Co chwilę, co chwila staje przed ich obliczem jakiś ofiarnik i rzucając im pieniądz, wykrzykuje jakiś wiwat, który bogowie, jak i śmiertelnicy w, w nim po, podchwytują, w mig podchwytują i ze śpiewem zaczyna się nowy taniec. A łby pęcznieją jak balony, zalane wódką i buczeniem bąka dudowego, co niczym młockarnia nieubłaganie i jednostajnie wypełnia izbę, włazi w ściany, sufit i mózg, że je, włazi w ściany, sufit i mózg, że jeszcze całymi dniami go się pozbyć nie można. Tak to jest kawał natury, coś z głębi prawieków, mocne, że obalić może, to też nie każdy to strzyma. Myślę, że na tym wypada zakończyć, żeby wybrzmiał ten tekst w Państwa głowach. Dziękuję bardzo.